No, słuchajcie, robimy odłów no, najprawdopodobniej koło 5 kotów. Matka i czwórka maluchów. Zimno jest tak, że jak nie odłowimy, to one poumierają. Gdzieś tutaj bąbelki chodzą z mamusią. O Jeziuś Maria. Złapała się matka z maluchem. Jeden, drugi maluch, ale musimy matkę wypuścić, bo tu maluszki są jeszcze. No, no, no. Maluchy mamy razem. Jak ja matkę zabiorę teraz, to maluchy do rana już będą martwe, no. Wychodź, no, wychodź maleńka. Ła. No co, no 2-0, no. Hej, słuchaj, a powiedz mi, ile tych maluchów jest do kupy?
5.
Mamy 2. 2-0. Dwa maluszki już są bezpieczne. Przyjechaliśmy po kotka, następny kotek się złapał. Pokaż, pokaż. Mamy dwa maluchy. Cześć, gościu. No cześć śliczności, ale piękny jesteś. Drugi burasek śliczny. No idź, no. Dziękuję. 4 maluszki odłowione. Mamy 4-0, słuchajcie. Pokażcie się. Macie teraz 4 papugi wiszące. Ten to ma serduszko na tyłku. Kombinuj, bo i tak nie wyjdziesz. Nie uda się, nie. Będzie dobrze, teraz już będzie tylko lepiej. Jeszcze braciszka albo siostrzyczkę musimy odłowić i... Najważniejsze, te 4 już mamy bezpieczne, już nie zamarzną. Teraz się módlcie, żeby tego piątego bidoka dorwać. Ty, on się złapał chyba. Złapał się, ale jaj, ale piękny. No, złapał się. Ale puchaty. Patrzcie, jaki piękny. No śliczny jest. I do rodzeństwa, szybciutko. No, no, szybciutko. Jest piątka w komplecie, proszę bardzo. Mówiłaś, masz, zamówiłaś, masz. Wy modliliście się, bo mówiłem wam, żebyście się modlili, żeby te maluchy dzisiaj połapać. Człowiek cieszy, że kolejnych 5 małych żyć już nie marznie i nie zamarznie, nie? No oni by sobie już nie poradzili, tu już jest naprawdę, już jest bardzo zimno. Cały dzień rozbity, cały dzień nic przez te koty nie zrobiłem, ale koty złapane, to jest najważniejsze. To jest ich pierwszy dzień w ciepłym, rozumiecie? Pierwsza noc, kiedy one się wyśpią w ciepełku, rozumiecie? To jest niesamowite, nie? Wiecie, ja jestem taki, że mi to potem w głowie siedzi. No i teraz będę cały czas o tej mamuśce myśleć.